Festiwal Ale Kino.
Ale Kino.
Ale Kino. Ale Kino.
Festiwal Ale Kino.
Co jest grane? Co jest grane? Gdzie tu grają film? Żeby człowiek chciał zamieszkać w nim.
Hello and welcome. This is Bruce Webb reporting for Ale Kino Television, here live, and now is the news.
Od 4 do 11 grudnia 2011 roku oczy młodych i starszych poznaniaków zwrócone były na ekran kinowy. Wszystko za sprawą Międzynarodowego Festiwalu Filmów Młodego Widza Ale Kino. Była to już 29. edycja festiwalu, którego początki sięgają lat 60.
29, ale ma już ponad 40 lat, bo historycznie przez dłuższy czas był festiwalem odbywającym się w cyklu dwuletnim, bienalowym. Od 1996 zmienił się w ten oto sposób, że stał się coroczny, ale stał się także międzynarodowy. Wcześniej był to festiwal filmów polskich.
Well, last year was very different for me because I was here to celebrate the film being in the competition, and then at the end we had a celebration of winning prizes. So I didn't see any films. I drank a lot of beer, talked to a lot of people, met a lot of people, met all the wonderful staff at the festival who became good friends. But this year it's very different. It's like work, really.
Na tegorocznym festiwalu skład jury oceniających filmy biorące udział w konkursach był bardzo zróżnicowany. Prezentowane filmy oceniali nie tylko zagraniczni twórcy i znawcy filmowi, ale także dzieci i młodzież.
We have to watch something like 42 films over the week. We were watching maybe 6 to 7 hours a day with very short breaks. And some of the films are very, very hard topics.
So far, I'm really impressed. I think the people are amazing. Everyone's treated us so well. The programming has been really interesting for children as well as for youth. The films run, such a wide range of styles and subject matter.
Tak, starajcie się pisać precyzyjnie, tak? O co wam chodzi. Wtedy nie będziemy mieć wątpliwości.
Co biorę pod uwagę? Pod uwagę biorę akcję, technikę,
Fabułę, muzykę,
czy są śmieszne.
Jeszcze, no kurczę, nie pamiętam już.
Najbardziej mi się nie podobał film pod... Nie, żaden mi się film nie podobał, wszystkie były miłe.
Teraz oglądaliśmy film o magiku. Film naprawdę bardzo interesujący i polecam do obejrzenia. Opowiada o historii chłopca, który właśnie chciał zostać takim magikiem. No i właśnie taki film moim zdaniem jest nawet takim przykładem tego, że warto mieć marzenie i je realizować. W filmie zostały właśnie przedstawione konsekwencje tych właśnie marzeń, są te pozytywne, jak i negatywne.
Witam serdecznie na gali 29. Międzynarodowego Festiwalu Filmów Młodego Widza Ale Kino.
Na 29. edycję festiwalu Ale Kino przybyło wielu znamienitych gości z Polski i zagranicy. Jiří Menzel i Ko Hedemann, którzy na swoim koncie mają statuetki Oscara, w Poznaniu zostali wyróżnieni platynowymi koziołkami. Tę nagrodę otrzymał również Sylwester Chęciński, reżyser znanej wszystkim dzieciom historii Żółtej Ciżemki.
Strasznie panu za ten film dziękuję. Myślę, że w imieniu milionów polskich widzów.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Platynowego koziołka, platynowe koziołki dostali także ludzie tak wybitni, którzy jakby lekko onieśmielają i którzy jakby powodują żebym zadawał sobie takie pytanie, czy właściwie się tu znalazłem. Chcę, żeby te moje filmy, nie tylko Ciżemka, docierały do ludzi i dawały sens mojej pracy. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Festiwal Ale Kino.
Filmy pana Menzla przynosiły nam po prostu radość, zwyczajną, fantastyczną, ludzką radość. Proszę państwa, Jiří Menzel.
Festiwal Ale Kino przedstawia filmy z całego świata reprezentujące bogactwo i różnorodność kina dla dzieci, młodzieży oraz dorosłych. Prezentowane filmy podzielono na sekcje tematyczne, spośród których można wyróżnić Ale Kino filmy aktorskie, Ale Kino filmy animowane, Ale Kino najnajmłodszego widza czy Ale Kino z piłką.
Ale Kino dla najmłodszego widza.
Przedstawiamy dzieciom bajkę o misiu Ludowiku, Jesień i zimę misia Ludowika.
Idea jest taka, żeby bardzo małe dzieci, malutkie dzieci mogły przyjść do kina.
Pokazujemy dosyć edukacyjne treści, ale w taki sposób, że one bardzo łatwo je przyswajają.
Światło nie jest wygaszone zupełnie, przestrzeń nie jest zamknięta.
Nawet nie wiedzą, że się uczą po prostu.
Albo przechodzą takie misie. O, tu jest jeden misiu, przeleciał właśnie. Miś, który pomaga dzieciom wejść w świat misia Ludowika.
Robimy sobie piękny zamek z piasku.
So if you make films for very small children, let's say 2 years, from between 2 and 6 or 2 and 8, your approach has to be very different. I'm a strong believer in telling the stories very gently. Kids don't need big action films.
Jedna łapka, druga łapka, ja jestem niedźwiadek. Trzecia łapka, czwarta łapka, a to jest mój zadek.
Wybitnemu artyście z Kanady za całokształt twórczości i nowatorski wkład w kino animowane przyznajemy nagrodę Platynowe Koziołki Ko Houdemanowi z Kanady. Platinum Award.
This is indeed an extraordinary award that covers not just Ludovic, but it covers most of the films that I've made for children.
Festiwal Ale Kino.
Ale Kino.
Ale Kino.
Ale Kino.
Festival Ale Kino.
Cześć, Krzysiu, co robisz po treningu?
No cześć, idę do kina, na film o futbolu, na festiwalu Ale Kino.
Super, może przejdę się z tobą.
To chodź, idziemy razem.
W sekcji poświęconej filmom o tematyce piłkarskiej pokazujemy tak naprawdę filmy z różnych rejonów świata. Na większości z seansów piłkarskich będziemy gościli piłkarzy Lecha Poznań, którzy będą mieli okazję i już mieli okazję, bo już jesteśmy po jednym ze spotkań, opowiedzieć dzieciakom, jak przebiegała ich kariera.
Ty dorastałeś też w trudnych czasach w Bośni. Czy to jakoś na ciebie wpłynęło jako na zawodnika, piłkarza, człowieka?
Mogę powiedzieć, że nie jest łatwo. Ja też, że gdzie żyłem, była też wojna i nie było łatwo. A co, nie wiem, jak co kochasz? Ja naprawdę kochałem piłkę i bardzo chciałem, że zagram profesjonalnie piłkę. A bardzo jest ciężko, jak przyjedziesz, nie wiem, zostawisz w domu ojca, matku, nie wiem, siostru, brata, tu przyjedziesz sam, na pewno, że nie jest łatwo na początku. Ale jak czas idzie, to jest trochę łatwiej i później tak zostaje.
Futbol okazuje się tak naprawdę pretekstem do tego, by przejść jakąś wewnętrzną przemianę, by przejść właściwie taką metamorfozę od zera do bohatera. To bardzo często taki schemat fabularny się w tych filmach potwierdza i to jest siła tych filmów. To znaczy są to często filmy na swój sposób inicjacyjne, opowiadające o młodych bohaterach, którzy rzeczywiście dzięki piłce, dzięki futbolowi, dzięki wewnętrznej pasji są w stanie wzbić się na szczyty swoich możliwości i jednocześnie przełamać pewną taką granicę, która wydawałoby się nie do przełamania, nie do przejścia.
No słuchajcie, no piłka z podpisami piłkarzy Lecha piechotą nie chodzi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Naszym i waszym gościem był Jasmin Burić, zawodnik poznańskiego Kolejorza. Wielkie dzięki, wielkie brawa i aplauz jak na stadionie poproszę.
O tych filmach, o tych filmach marzy każdy z nas. Nie możemy czekać długo, bo nas goni czas.
Promowaliśmy polskie kino nie tylko w Poznaniu i nie tylko w Polsce. Między innymi byliśmy w Pekinie, gdzie pokazywaliśmy festiwal filmów europejskich, ale ze znaczącą obecnością filmów polskich dla dzieci i młodzieży. Byliśmy w Bukareszcie, byliśmy w naszej ukochanej stolicy Warszawie, Podróżujemy. Otrzymaliśmy Europejską Nagrodę Obywatelską. To rzecz niezwykła, po raz pierwszy chyba w historii tej nagrody ta nagroda powędrowała do instytucji czy do organizacji zajmującej się kulturą. Niezwykle się z tego cieszymy. To była inicjatywa poznańskiego posła, pana Filipa Kaczmarka, któremu serdecznie dziękujemy.
Wielka Przygoda to cykl warsztatów filmowych dla dzieci i młodzieży. Podczas tych warsztatów przez kilka miesięcy z pomocą profesjonalnych reżyserów, montażystów, operatorów kamer dzieci uczą się przedstawić swoje własne historie za pomocą języka filmu. I efekt widzieliśmy dzisiaj.
Jakie są trzy rzeczy, które zabrałbyś ze sobą na bezludną wyspę? Komputer, PSP i coś do jedzenia.
Tu efekt nie jest liczony jakością filmu, bo też nie chodzi o powstanie filmu na Oscara. Tu chodzi o sam proces powstawania, uczestnictwo dzieci w całym procesie filmowym, o ich edukację, o ich przyjemność zobaczenia siebie i swojej pracy na ekranie.
Wędrujące Ale Kino. To jest pomysł, proszę Państwa, że festiwal Ale Kino pakuje się do 3 czy 4 ciężarówek i jedzie w Polskę, trafia do bardzo małych miejscowości.
Od Poznania poprzez Czarnków, Karlino-Białogard, Gołdap, aż do Teremisek i Białowieży, a więc cztery lokalizacje, w których odbywa się festiwal Wędrujące Ale Kino.
Bez komentarza. 6.
I just have to get into the Smacznego Festival Ale Kino.
Ale Kino.
Ale Kino.
Ale Kino!
Nie. Proszę. Nie powiem.
Proszę.
Festiwal Ale Kino.
I really, really love this festival. At least this is my very first impression.
Niesłychanie ważna jest ta nagroda, także i z tego względu, że przyjechałem tutaj do Poznania, że rzeczywiście klimat i atmosfera tego festiwalu jest specyficzna.
I think it's very special. It's not common to find this kind of quality.
Także ten personel drugiego planu, który powoduje, że się tu człowiek czuje swojsko, że fajnie, że czuje się jakby, że nie zabłądził, że jest we właściwym miejscu i to jest fajne.
To jest Helena. To jest dziecko festiwalu Ale Kino.
This is our target audience.
Yes.
Our future target audience.
Helena jest, będziesz w telewizji.
Przedstawiam Państwu małe instrumenty. Na scenę zapraszam jury międzynarodowe oceniające filmy animowane.
Złote Koziołki dla najlepszej animacji dla dzieci filmowi o wielkich walorach artystycznych i przejrzystej fabule, łączącej elementy rozrywkowe i przygodowe z suspensem i humorem. Jest to francusko-holendersko-belgijsko-szwajcarska koprodukcja z 2011 roku pod tytułem Kot w Paryżu. Złote Koziołki dla najlepszej animacji dla młodzieży. Jury Międzynarodowe Filmów Animowanych przyznało Złote Koziołki dla najlepszej animacji dla młodzieży krótkiemu, prostemu i zarazem złożnemu filmowi o odkrywczej animacji. Ten film to Basen czeskiej reżyserki Aleksandry Hetmerowej.
I Złote Koziołki po raz drugi. Zapraszam na scenę jury filmu aktorskiego.
Na temat tego filmu jury toczyło wciąż nowe rozmowy przez cały miniony tydzień. A filmem, który otrzymuje wyróżnienie specjalne jury, jest film Jutro będzie lepiej w reżyserii Doroty Kędzierzawskiej. Gratulujemy.
Zapraszam na scenę. Jest z nami reżyser Dorota Kędzierzawska oraz dwóch wspaniałych bohaterów filmu, Żenia i Olek Rybowie.
Dziękuję bardzo i naprawdę bez nich tego filmu by nie było, także proszę o brawa dla chłopaków. No dawaj, dawaj, dawaj. No dawaj, dawaj.
Dawaj, пожалуйста.
Спасибо директору фестиваля.
<laughs>
Как у тебя дела? Папа, а я папа. Это ты, папа. Папа, я тебя очень люблю.
Spodobała nam się siła głównych bohaterek filmu, które popełniają błędy, po czym z wysiłkiem próbują je naprawiać. Cytując główną bohaterkę filmu, możemy powiedzieć, że to było takie prawdziwe. I jak się być może Państwo już domyślacie, Złote Koziołki dla najlepszego filmu aktorskiego dla dzieci otrzymuje film pod tytułem Absolutnie prawdziwa miłość w reżyserii Anny Sywickiej. Brawo! A zatem Złote Koziołki dla najlepszego filmu aktorskiego dla młodzieży otrzymuje film Oddech w reżyserii Karla Markowicza. Brawo!
A o wybranie nagrody poproszę panią Izabelę Kwiatkowską, konsula honorowego Austrii w Poznaniu. Serdecznie panią zapraszam. Proszę państwa, zanim pani konsul do nas dotrze, to powiem państwu, że już było w historii tego festiwalu raz, że tutaj film dostał Złote Koziołki, a moment później dostał Oscara. Otóż ten film jest nominowany przez Austrię do Oscara i będziemy trzymali kciuki. Poproszę o nagrodę. Oto ona.
Festiwal Ale Kino!
Ale Kino.
Ale Kino!
Ale Kino! Festiwal Ale Kino!
Dlaczego warto brać udział w Festiwalu Filmów Młodego Widza Ale Kino?
Na ten festiwal filmowy powinno się przychodzić z wielu względów. Ja myślę, że po pierwsze dlatego, że kochamy kino. Kino oglądane w kinie, a nie na małym ekranie telewizora. Po drugie dlatego, że większość filmów, które można tu zobaczyć, znika potem z ekranów.
Nie ma takich filmów w telewizji publicznej, nie ma takich filmów w szerokiej dystrybucji. A to jest okazja, żeby dzieciaki od najmłodszych, bo jest jeszcze też najmłodsze kino, żeby od najmłodszych lat zaznajamiały się z filmami, które są przeznaczone dla ich grupy wiekowej.
Po trzecie dlatego, że tu panuje fajna festiwalowa atmosfera.
Bardzo mi się podoba. Na razie jest pierwszy dzień, więc jeszcze nie wiem, ale teraz wrażenia są bardzo fajne.
Moim zdaniem takie festiwale są potrzebne i powinno być takich festiwali jak najwięcej i nie tylko w Poznaniu, ale również w naszej stolicy oraz w innych jakichś tam miastach tych większych.
Proszę Państwa, no cóż, to 29. Ale kino musimy uznać za zakończony, więc ten Międzynarodowy Festiwal Młodego Filmu Młodego Widza się skończył. To smutna wiadomość, ale w związku z tym jest ta trzecia przyczyna, dla której zostałem tutaj pewnie zaproszony. No bo jak to było na początku, gdzieś tam tu występuje kryzys, tu występuje kryzys, tu występuje kryzys, więc ktoś powinien oficjalnie powiedzieć, że jutro będzie lepiej.
Bo jutro zaczną się przygotowania do jubileuszowego 30. festiwalu. Więc niniejszym to Państwu mówię i zapraszam gorąco do Poznania na kolejny 30. już festiwal, bo on się odbędzie na pewno. Jutro po prostu będzie lepiej.
Na pewno.
Jutro zaczynamy nowy festiwal.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie. Dziękuję serdecznie.
Proszę Państwa, i zapraszamy do Poznania.
Bardzo dziękuję. Zobaczmy, jak to będzie za rok. Bardzo proszę. Małe instrumenty i zapowiedź Ale Kino 2012, 30. festiwal.